Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a szli z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy zbliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, stanęli i rzekł: Młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić, i oddał go jego matce. A wszystkich ogarnął strach, wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg łaskawie nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, na jej widok Pan użalił się nad nią. Wielokrotnie słyszymy w Ewangelii. Litował się nad nimi, bo byli jak owce nie mające pasterzy. Bóg kochający swoje stworzenie, swoje umiłowane stworzenie człowieka. No ale jak często się użalał Pan Jezus? Młodzieniec Nain, to tam jeszcze był, córeczka Jaira, tak? I Łazarz. No i kończy się lista. No to Pan Jezus przez 3,5 roku 3 razy użalił się nad zmarłymi, tak ich wskrzesił, a pozostali, czy ich nie żałował, czy nie miał takiej mocy, żeby wskrzesić? No właśnie, trzeba było się zastanowić. O co tu chodzi, że jednych się wskrzesza, innych nie, jednych się uzdrawia, innych się nie uzdrawia. Właśnie. Chodzi o życie wieczne. Chodzi o ostateczny cel naszego życia. Chodzi o to, że lepiej jest dla ciebie bez oka, bez ręki, bez nogi wejść do Królestwa Niebieskiego, niż zdrowym być wrzuconym do piekła. To, co Pan czynił, były znaki. Znaki potwierdzające, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Synem Bożym, ale też wskazujące, co jest najważniejsze.
Że największą oznaka litości Pana Jezusa okazała się na krzyżu. Jak się użalił Pan Jezus na krzyżu? W jakich słowach? Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To był największy wyraz miłości Boga. Nie wtedy, kiedy uzdrawiał czy wskrzeszał, ale kiedy przebaczył nieprzyjaciołom. Dlaczego? Bo największym dramatem człowieka nie jest to, że straci majątek, straci posadkę, straci zdrowie, umrze młodo, ale to, że straci życie wieczne. To jest największa strata człowieka. I żeby człowiek tego nie stracił, Pan Bóg gotowy jest zabrać ci zdrowie, zabrać posadkę, zabrać majątek, a ty przyjdziesz i powiesz: Panie Boże, Ty mnie nie kochasz. Ty nie masz litości. <laughs> Więc właśnie w tej perspektywie warto jest właśnie spojrzeć na dzisiejsze słowo. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, z punktu widzenia naszej wiary śmierć jest błogosławieństwem. Święty Paweł powiedział: kto mnie wyzwoli z tego ciała, co wiedzie ku tej śmierci? Pragnę umrzeć, aby zjednoczyć się na zawsze z Panem. Ale korzystne jest dla was, żebym jeszcze żył, żebym jeszcze został. Czy to taka przyjemność dwa razy swoją śmierć przeżyć? Przecież ci wskrzeszeni będą musieli umrzeć drugi raz. To nie jest żadna przyjemność. I teraz zastanówmy się właśnie nad powodami tego wskrzeszenia. Jeden tutaj mamy w trzech krokach, spróbuję to pokazać. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Galilea była Galileą pogan. Ci Żydzi, którzy prawie w 100% chodzili do synagogi, zapracowali sobie na miano pogan. Podobnie zresztą jest z katolickim prawie w 100% krajem Polską. Że mamy pogańskie serce. Dlaczego w synagogach i w kościołach tak rzadko dzieją się znaki? Bo nie ma wiary. Ale wierzymy we wróżki, wierzymy w uzdrowicieli, wierzymy w drzewka szczęścia, więc trudno, żebyśmy w Boga uwierzyli. I oni chodzili do synagogi sobie się przespać, co tam rabin mówił, tak jak dziś list jest czytany w kościołach na dobrą drzemkę.
A życie swoje. I w poniedziałek do wróżki, żeby się dowiedzieć, co mnie czeka w tym tygodniu, albo horoskop przynajmniej przeczytać.
Gdzie jest worek wisi?
O,
Co?
i to jest właśnie taka historia. A więc co czyni Pan? Czyni większe znaki niż ci wszyscy wróżbici czy uzdrowiciele. Do pogańskiego serca mówi właśnie takim językiem, jaki może dotrzeć. Gdybyście nie zobaczyli znaków, byście nie uwierzyli, mówi w jednym miejscu Ewangelii Pan Jezus. I po to są znaki. Czyni większe znaki od tych wszystkich, którzy czynili to mocą ostatecznie złego ducha, bo to trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć. I to był właśnie ten pierwszy powód, okazanie swojej mocy.
Niedzielę tu przyszła woda z tego mieszkania.
A drugi, oto umiera Łazarz i Pan Jezus celowo zwleka i mówi do, teraz ja nie pamiętam, Marii czy Marty, w każdym razie mówi, czy wierzysz, skąd?
Do Marty, do Marty.
Do Marty to mówi, czy wierzysz, że jest zmartwychwstanie, że twój brat będzie żył? Wierzę w to, wierzę w zmartwychwstanie po śmierci. A wtedy Pan Jezus wskazuje na siebie i mówi, to ja jestem zmartwychwstanie i życie. Jeżeli będziesz żył po śmierci, to dzięki mnie. I żebyś w to uwierzyła, ja ci pokażę, że tę moc mam. Odebrać i dać życie. I wskrzesza Łazarza. A więc drugi powód jest wskazanie, że Jezus Chrystus jest zmartwychwstaniem i życiem i ma moc nad śmiercią. Przy okazji patrzą na to apostołowie, którym będzie łatwiej zrozumieć pusty grób później. Widząc kolejne wskrzeszenia, których dokonał Pan Jezus, naprawdę zaczną wierzyć, że Jezus jest Panem życia i śmierci. Nie tylko czyjegoś, ale także własnego życia. Że jako Bóg powstał z martwych, a jako człowiek został wskrzeszony. Tak to ujmuje święty Piotr. Został wskrzeszony mocą Bożą, jako człowiek, a jako Syn Boży właśnie powstał z martwych. I trzeci taki powód, on jest najważniejszy, ponieważ Bóg daje życie wieczne wszystkim, ale nie wszyscy wybierają życie z Bogiem po śmierci. Dlatego największym dramatem człowieka jest śmierć, nie będąc w stanie łaski uświęcającej.
I pamiętam jeszcze ten czas, kiedy jakby pierwsze były wizyty w Polsce, chociażby ojca Maniakala, ojca Baszabory, i poszła fama, ojciec Baszabora ma trzy wskrzeszenia na koncie, trzy wskrzeszenia, tak? No. A ktoś jest lepszy, ma 5 wskrzeszeń na koncie, nie? A ktoś ma 3,5 wskrzeszenia, bo czwarte nie do końca się udało. Ile ma cudów na koncie, tak? I teraz się pytamy, ilu wiernych Kościół ma na koncie. To, co mówiłem, communicantes dominicantes. Ale czy jest istotne, że ja chodzę do kościoła i przyjmuję komunię świętą, czy istotne jest to, czy to rodzi w moim życiu owoce? Czy jest istotne, ile znaków się dokonało, czy jest istotne to, czy te znaki zmieniły czyjeś życie? Dlatego w 8 rozdziale Ewangelii Mateusza mówi Pan Jezus: po owocach poznacie, w Twoim imię wyrzucaliśmy złe duchy, uzdrawialiśmy, prorokowaliśmy. Nie znam was, którzy dopuszczacie się nieprawości. Znaki prowadzą nie tylko do wiary, ale przede wszystkim do żywej wiary, która jest potwierdzona owocami miłości. I nie ma znaczenia, czy to będzie 3 czy 5 wskrzeszeń. Święty Jan Chrzciciel żadnego znaku nie uczynił nadzwyczajnego, a powiedział Pan Jezus o nim: nie urodził się nikt większy od niego. Myśmy sobie bardzo głęboko to wziąć do serca. I wracając teraz do tych wskrzeszeń ojca Baszabory, więc jeden przykład, który pokazuje nam sens tego. Otóż zmarła krewna, młoda dziewczyna ojca Baszabory i on pojechał, wcale nie zamierzając modlić się o jakieś wskrzeszenie, tylko pojechał i modlił się z miłością w sercu: Panie, ja kocham tę moją krewną, daj jej życie wieczne. I podchodzi do trumny, a ta otwiera oczy, podnosi się i mówi: Pan pozwolił mi wrócić, bo umarła w grzechu ciężkim. Wyspowiadała się i za kilka tygodni zmarła w stanie łaski uświęcającej. Czyli Pan Bóg nie czyni znaków dla fajerwerków. Pan Bóg zawsze czyni znak dla duchowego dobra człowieka i to jest zobowiązaniem dla człowieka. I ja mówiłem, że bardzo wielu chodziło za Panem Jezusem i nie interesowało ich, czy On jest Mesjaszem i nawet czyją mocą to robi, aby tylko uzdrowił czy spełnił to, co ich tam w życiu nękało.
I Pan Jezus przyjął to ryzyko. Wiedział, że wielu przyjdzie i sobie pójdzie, ale ze względu na tych, którzy uwierzyli, to czyni. I dzisiaj tak samo. Wielu przychodzi. Kto był, wie o tym. Myślę, że większość, jak nie wszyscy, była na mszach świętych czy spotkaniach o modlitwę o uzdrowienie. Większość tych ludzi nie spotkamy później w Kościele, ale ze względu na tych, którzy uwierzyli, Pan daje charyzmat, dar osobom, kapłanom, ale także świeckim, by to czyniły. Ale właśnie dla dobra duchowego człowieka. I już tak na koniec, to warto też teraz napomknąć, to był młodzieniec. I teraz w perspektywie życia wiecznego to nie ma znaczenia z punktu widzenia duchowego, ile czasu ja żyję. Po ludzku spełnione życie to jest dożyć pogodnej, zdrowej starości. Ale w perspektywie Ewangelii już nie. Znamy całkiem sporo świętych, święta Tereska, Dzieciątka Jezus, święty Stanisław Kostka, którzy w bardzo młodym wieku zostali zabrani. Dlaczego? Bo duchowo w pełni dojrzeli. Nie było już powodów, żeby ich trzymać dalej. Ale może tak po kolei. Pierwsze, Bóg nie chce śmierci grzesznika. Więc pierwsze, co Pan Bóg robi, to czeka do końca na nawrócenie grzesznika. Aż po łoże śmierci, na którym jeden się okazuje złym łotrem, a inny się okazuje dobrym łotrem. I mówi: Panie, wspomnij na mnie, kiedy będziesz w swoim królestwie. Całe życie byłem z dala od Ciebie, ale Ty czekałeś na ten moment, żebym to Ci powiedział. Bóg nie chce śmierci grzesznika. I nieraz właśnie długie życie jest tym czasem, w którym Bóg czeka na nawrócenie człowieka. Drugi powód, łaska uświęcająca. Jak sama nazwa mówi, tę łaski Pan Bóg udziela, żeby człowiek się uświęcał. Jeżeli człowiek się nie uświęca, marnuje te łaski i pozostaje w stanie takiego niedorozwoju duchowego. I takie też miejsce w niebie zajmie, jeżeli się tam dostanie. A Pan Bóg mówi: wspinajcie się wąską i stromą ścieżką, a ja wam daję łaskę uświęcającą, żebyście mogli to uczynić. Abyście mieli duchową moc to czynić. A więc Pan Bóg daje czas, abym się uświęcił w życiu.
Nie daj mi czas na samorealizację, filozofię sukcesu, czy inne wytyczne tego świata. Czy na to, żebym cały świat zwiedził, wszystkich przyjemności zażył. Nie. Daj mi czas, abym się uświęcił. A większość chrześcijan nie żyje, aby się uświęcić. To jest właśnie dramat naszego chrześcijaństwa, naszego Kościoła. Dominicantes, communicantes, że to się nie przekłada na uświęcenie naszego życia. I w końcu korzystne to dla was, powiedział święty Paweł. Więc czasami jest tak, że człowiek już jest dojrzały duchowo, ale Pan Bóg go zostawia, bo jest potrzebny innym. I święty Paweł jest tego przykładem, żeby innych podnosić duchowo. Ale ja dam jeszcze taki inny przykład, bo tu większość z nas oglądała Przebłysk Wieczności, gdzie właśnie ten chłopak, kiedy się nawrócił w czasie tej śmierci klinicznej, jego Pan Jezus pyta: możesz już wejść do raju, ale zastanów się, czy nie jesteś jeszcze komuś potrzebny, czy nie masz do spełnienia jeszcze zadania w tym życiu. I on mówi: no nie, no, błąkam się po tej oceanii 2 lata, nie mam nikogo. A Pan Jezus mówi: to obejrzyj się. Ogląda się i widzi swoją mamę. Mówi: czy chcesz jeszcze decyzję wrócić dla tej osoby? Tak, wracam dla mamy. I nie tylko dochował swoją mamę, ale to właśnie już dawał świadectwo właśnie jako pastor, jako człowiek, który dawał swoje świadectwo i głosił Słowo Boże innym. I już zupełnie na zakończenie i taką puentę, to przypomnę, co Pan Jezus powiedział, tą historię o Łazarzu. Łazarz przebywa na łonie Abrahama, a bogacz potępiony mówi do Abrahama: poślij któregoś ze zmarłych, to uwierzą. Czyli co jednym słowem, uczyń znak nadzwyczajny. Niech wstaną umarli, to uwierzą. I co Abraham odpowiedział? Mają prawo i proroków, niech ich słuchają. To dlatego Jan Chrzciciel był największy spośród ludzi, chociaż znaku nadzwyczajnego nie uczynił. Mają prawo i proroków, niech ich słuchają. To my mamy w sumieniu i w sercu właśnie zapisane prawo Boże i to jest ten kompas, po którym mamy właśnie zdążać do życia wiecznego i realizować się w naszym człowieczeństwie. Amen.